Wygrali, o tym za chwilę, bowiem najpierw składy. Zaczynamy od Miedzi Legnica, numer 44 Wrąbel, a od prawej 97 nowa postać Janasik, 2 Grudniewski, 3 Salihu, 5 Hoxhallari, przed nimi 16 Poczobut, dalej od prawej Dadok. Chwalił trener Janusz Niedźwiedź swoją drużynę po zwycięstwie z Wisłą Kraków, że cieszy się, że jego zespół potrafił utrzymać zero z tyłu i że nie pozwolił stworzyć tak wielu sytuacji Wiśle, że tego brakowało wcześniej. No i będzie
Już myślę, że ponad 10 dośrodkowań.
Wojciechowski. I ta piłka, strzał zza pola karnego! Zamieszanie, dobrze! Jakub Wrąbel, no uratował teraz swoją drużynę przed stratą bramki.
Gospodarze na linii. Dużo się mówiło, dużo się narzekało na tego golkipera, natomiast no teraz uchronił swój zespół niewątpliwie przed stratą bramki. Jeszcze zasłonięty, a to uderzenie było...
Tak jest. Kto tę piłkę przejmie? No zobaczmy, Polonia cały czas utrzymuje się przy piłce. Niemożliwe jest to wręcz, jak trudno jest im odebrać futbolówkę. Dadok. Pole karne Janasik znów jednak. No będzie szansa Wojciechowski, zobaczmy! Ale świetnie Jakub Wrąbel.
Tak, mamy rzut karny.
I mamy rzut karny.
Właśnie chciałem powiedzieć, że sędzia puszcza grę, chce zobaczyć, co zrobi Wojciechowski, natomiast no świetnie ustawił się Zjawiński, wykorzystał błąd defensywy, tak, tutaj nie ma żadnych wątpliwości.
Tak jest. Oj, tak, nie ma wątpliwości.
Zapracował na tego.
Gdzie mają stać, jak mają się zachować. Łukasz Zjawiński czy Jakub Wrąbel? Zjawiński! Zjawiński! 1-0! Polonia Warszawa wychodzi na prowadzenie w Legnicy.
Pewnie wykonany rzut karny przez najlepszego strzelca Polonii Warszawa, to naprawdę
Dobrze w defensywie, ale utrzymali piłkę w boisku. No właśnie, zobaczmy. Zakończył sędzia pierwszą połowę tego spotkania. Polonia Warszawa dzisiaj w doskonałej straty bardzo agresywnie. O tym dowiemy się już za chwilę, bo rozpoczyna się drugie 45 minut. Zaczyna Polonia na niebieski. Skrabb poczekał na partnerów. Dobre zagranie Zjawiński, Zjawiński przed polem karnym. Szuka partnerów do zagrania. Ależ to wygląda Zjawiński! Nie ma gola jeszcze, być może dobitka. Durmus szuka. Kartonikiem. Kościelny. No dobrze wygląda ta akcja. Serafin. Serafin jest już w polu karnym. No i mamy żółtą kartkę za próbę.
czerwoną kartkę dla Antonika, więc to są właśnie sytuacje będące konsekwencją głupich zagrań z pierwszej połowy, nierozsądnych, więc
Oj, no właśnie. Ale dokładnie dwa zagrania, które całkowicie mógł Kamil Antonik ich uniknąć, bo przypomnijmy, wykopnięcie piłki i teraz próba symulki i Antonik.
Janasik naprawdę wygląda to świetnie.
Powiedzieliśmy, że doskonałą okazję miał Dadok, ale może Zjawiński. Zjawiński prosto w mur, Zjawiński powtórka z lewej nogi, Zjawiński, ależ broni Wrąbel, no ten strzał w drugie tempo Zjawiński już oczywiście wykorzystana, Letniowski musiał zejść z kontuzją, tymczasem Wojciechowski, fantastycznie, Wojciechowski, jest przewaga, Wojciechowski, zagranie w pole karne, Dadok, Dadok! Nie ma gola, jeszcze Zjawiński był blisko, żeby dobić, ale Wrąbel zdążył złapać. Pojawia się także Cordoba.
Widzimy, że schodzi Kamil Drygas.
Napracował się kapitan Miedzi Legnica, naprawdę dobry mecz mimo tego wyniku doświadczonego pomocnika.
Po raz kolejny uruchomił tutaj lewe skrzydło Cordoba. Trafia do niego piłka zwrotna. Cordoba indywidualnie. Utrzymali się przy piłce. Będzie okazja dla Miedzi. Zobaczmy, Kuchta broni, ależ to jest sygnał alarmowy. Dobrze jednak w defensywie Miedź. Stępiński. Dośrodkowanie w pole karne. Wychodzi Kuchta, piąstkowanie. Wybija piłkę. Cordoba z dystansu! Jest gol! Jest bramka dla Miedzi Legnica, ależ uderzenie! Genialnie Cordoba wszedł w ten mecz i ten gol jest zwieńczeniem jego dobrej dyspozycji. W dziesiątkę Miedź Legnica doprowadza do remisu. Co tutaj się dzieje w Legnicy?
Przycisnęła Miedź i efektem tego piękna bramka Cordoby. Mówiliśmy, że to jest zawodnik o niebagatelnych umiejętnościach. No pięknie ta piłka siadła na stopie zawodnikowi, który wszedł w drugiej części drugiej połowy. Otrząsnęła się Miedź po tym, że gra tylko w 10, zaczyna wyglądać lepiej.
No i kolejny raz atakują gracze Miedzi. Petrowicz, prawe skrzydło, Petrowicz w pole karne, może być gol! Nie ma jednak bramki, tym razem Kuchta stanął na wysokości zadania, a blisko był Cordoba. No, dośrodkowanie w pole karne, zobaczmy, 94. minuta meczu. Hoxhallari wygrywa pojedynek główkowy, zamieszanie Buksa, nie ma gola, wybita piłka, <laughs> ależ było, zakotłowało się w polu karnym gospodarzy. Nie ma jeszcze gwizdka. Jest jednak koniec meczu. Miedź Legnica remisuje 1-1 z Polonią Warszawa. Zjawiński.